Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie przeznaczony dla osób wspierających kanał i tam pokażę, jak w fajny sposób rozwiązać równanie, które stworzymy teraz wspólnie w tym odcinku. Zaczynamy. Do mleczarni dostarczamy dwa tysiące czterysta kilogramów mleka o zawartości czterech procent tłuszczu. cztery procent z masy surowego mleka stanowi tłuszcz. I teraz od takiej masy będziemy odwirowywali, czyli będziemy redukowali masę tego tłuszczu o pewną masę śmietanki o zawartości dwunastu procent tłuszczu. Czyli zabieramy śmietankę o zawartości dwunastu procent tłuszczu, ale nie wiemy, ile tej śmietanki odwirowujemy. Za chwilę to wyznaczymy. Ale po odwirowaniu wiemy, że otrzymamy mleko o zawartości dwóch procent tłuszczu. dwa procent z tej masy, którą mieliśmy na początku, minus masa odwirowanej śmietanki. Takie równanie musimy rozwiązać. W następnym odcinku pokażę Ci, jak w fajny sposób usunąć procenty z tego równania, no i całe równanie policzymy takim szybkim sposobem.